Dzisiaj będzie recenzja filmu Pięć Koszmarnych Nocy dwa, w oryginale Five Nights at Freddy's dwa. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji z dzwoneczkiem, łapki w górę i pamiętajcie o podbiciu tego filmu, oczywiście dla zasięgu. Uwaga, będą spoilery. Film opowiada o byłym ochroniarzu Mike'u, czyli postaci, która jest grana przez Josha Hutchersona, i policjantce Vanessie, granej przez Elizabeth Lail, którzy ukrywają przed jedenastoletnią siostrą Mike'a, Abby, graną przez Piper Rubio, prawdę o losie jej animatronicznych przyjaciół. Kiedy jednak Abby wymyka się z domu, by ponownie spotkać się z Freddym, Bonnim, Chiką i Foxym, uruchamia to przerażający ciąg wydarzeń, który ujawni mroczne sekrety i uwolni dawno zapomniany koszmar. Film został wyreżyserowany przez Emmę Tammi, a scenariusz został napisany przez Scotta Cawthona, czyli twórcę gier. F NAF dwa wyszedł czwartego grudnia, ale w Polsce piątego. Jest to horror komediowy. W głównej obsadzie występują, jak, jak już mówiłem, Josh Hutcherson, Elizabeth Lail oraz Piper Rubio. Można również w nim zobaczyć Matthew Lillarda jako Williama Aftona, Freddiego Cartera jako Michaela Aftona i Skeeta Ulricha jako Henry'ego Emily. Według mnie najlepiej zagrali aktorzy grający Mike'a Smitha i Williama Aftona. No to teraz na fabułę, a ona wypadła bardzo średnio. Dla fanów gier i ogólnie świata F NAF jest dobra, ale nie najlepsza. Patrząc na horror, to druga część była lepsza od jedynki, ale to jeszcze nie to. Natomiast efekty specjalne były bardzo fajne. Animatroniki wyglądały wspaniale, głów-, głównie dlatego, że zbudowano je naprawdę. A marionetka wyglądała też dobrze, ale nie wiem, czy to C G I, czy też ją zbudowano. Obstawiam, że to drugie. Czas na easter eggi, takie najciekawsze, jakie załapałem. I po pierwsze, kiedy Mike znajduje się w biurze, w pizzerii, można przez chwilę zobaczyć Shadow Bonniego. Po drugie, kiedy Vanessa ucieka we śnie do pracowni swojego taty, widzi wielką Circus Baby. Po trzecie, kiedy Mike trzyma pluszaka Freddy'ego i go klika, słychać piosenkę Fazbeara, czy te hor, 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 hor i tak dalej. I po czwarte, ojcem Charlie, czyli marionetki, jest Henry Emily, który był par- byłym partnerem Williama Aftona. I to były właśnie te najciekawsze easter eggi. Jak czegoś nie powiedziałem, to napiszcie w komentarzach. No i czas na podsumowanie. Pięć Koszmarnych Nocy dwa był typowym średniakiem. Dla fana gier nawet był git. Oceniam go sześć i pół na dziesięć. Napiszcie, czy wam się podobał i mówię wam na razie i cześć.